Hejka widzowie, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Gramy sobie znowu, od bardzo dawna nie graliśmy w Strike Force Heroes trzy. Taki jakby powiem tak, nie mam pomysłu, co nagrywać aktualnie. No ale czekam na Strike Force Heroes Remaster. Bo oczekiwanie na tą grę, chcę dalej budować społeczność Strike Force'a. Ogólnie, szukałem tej gry i nie mogę jej znaleźć. Ona jest dosłownie chyba tylko w Apple'u. A ja nie mam i Apple'a ani iPhone, nie mam żadnego iPhone'a niczego. Więc myślę nad tym, żeby iść do kuzynki i pożyczyć od niej tableta i żeby to ograć. A to się za szybko nie stanie. A to tak mówię, że kiedyś może będzie możliwe dla mnie. E, ogólnie. Plan na dzisiejszy film: maksowanie gry. I może nie na e, super hardy tutaj jak robiłem. Bo to na streamie, jakby was nie było. Robiłem sobie to wszystko. E, to jest Nathan, to jest e, Delon, to bo to nie jest postać specjalna. Ale ogólnie mamy tu postacie specjalne odblokowywane. Wszystkie inne postacie są śmieciowe, ich nie potrzebujemy. On ty jesteś specjalną postacią, to też nie, ty tam wywalaj. Miejsce sobie po prostu robię. Ale dobra, moją postacią ogólnie jesteś ty dalej. Na naszą... To jest takie, na szybko, ten kto nie wie. Gra skończona i mamy swoją główną postać. Ciągle używam pierwszej podstawowej postaci, inżyniera. Powód jest taki jeden, że po prostu jest dla mnie łatwą postacią, fajną. I dobre buffy dostałem. Yy, powiem tak. Mamy Crazy Burgera. To jest broń, która strzela dodatkowe pociski, jakby jak a la shotgun, jak z karabinu dalej strzelam. Pistolet po prostu wziąłem jakikolwiek. Yy, Drum mag, yy, magazynek taki jeden pojedynczy wielki, który ma mniejszą ilość e, amunicji na raz, ale dosłownie jak minigun, strzela ciągle. I mam perka, który daje mi dziesięć procent amunicji za zabójstwo. E, już wam pokazuję, jak to działa. E, lecimy dalej kampanię. To są wszystko na hardzie robione. Więc lecimy harda. Lecę sam, bo to nie ma sensu drużyny brać. O, i widzicie, jak to pięknie działa? E, super umiejętność to jest strzelanie headshotów samych. Aimbocik. Co do leczenia. Ja leczenie mam z pasywki. Razy trzy. Więc jest taka przyjemna gra, że dosłownie aktualnie to jak na cheatach. Ja nie muszę nic praktycznie robić. Czy na razie, ponieważ to są... E, ten, to są, jak to się nazywa? Hard mode, zwykły, to nie są jakieś challenge. To tam są te po bokach takie misje odrąbione. Bardzo fajna, przyjemna misja moim zdaniem.
Dla ludzi, y, którzy też nie wiedzą, Strike Force Heroes ma swoją czwartą część, która właśnie wychodzi na Steamie, która ma być w tym roku i w tym kwartale jakoś, czyli może w tym miesiącu albo za miesiąc już będzie dostępna. Ja mam aktualnie pieniądze po wypłacie i jestem w stanie ją kupić. Taka informacja dla moich widzów. Wiadomo, ja tu robię jakieś y, Strike Force Heroes, Strike Force Heroes, Strike Force Heroes, czy próbuję, albo po prostu Sky nine Games ga- y, gry robić. No bo ja chcę, żeby ta społeczność żyła. Nie jak mój Discord. Mój Discord jest martwy, ponieważ na początku o, ja takie, o, jarałem się, bo mam TikToka. Yy, potem zacząłem robić YouTube'a. A Discord TikTokowy zaczął umierać, bo nie miałem czasu na niego. Yy, dobra, kolejna misja. A, dajmy od razu kampanię tą dodatkową. Na hardzie. No, Super Hero, to będzie Dex, jak pamiętam. Tu się Dex odblokowuje. I to jest najgorzej, to jest gun game. I wiem, że co muszę zrobić. Jak to jest gun game, to ja muszę iść tankiem. Yy, Ignite, dwadzieścia procent co? To zmniejszy damage, jak pamiętam, więc nie. Yy, jakiś fajny perk tu mamy ktoś? Poison damage, nie. Większy range. Więcej magazynku amunicji też nie. A chodźmy do sklepu. Ojoj, strona internetowa. Yy, sklep. Perków nie ma. Losujmy. Broń. Dupa. Moim zdaniem dupa. Te, no, Tesla jeszcze bardziej. Yy, skrzynka, armor. Dajcie coś dobrego. Coś wziąłem. Nie wiem co. Yy, to chyba tutaj jest, tak? O! Always do dziesięć procent damage. Confidence. O nie! Zawsze zadawaj plus dziesięć procent do damage'a, ale masz mniej H P o dziesięć procent. Ej, to to nie jest dobre. To jest fajne, bo to mi daje to, że mam, jak ktoś mnie zabije na przykład headshotem, to ja mam takie A A A, ja tu mam jeszcze moje jeden H P. Takie wiecie, yy, nagłe uleczenie, żeby na przykład użyć super umiejętności. Okej. Ja to chyba zdechnę. To są wszystko te lepsi żołnierze. I misje te dodatkowe nie wiem czemu lagują. To nie jest gra wymagająca cokolwiek. To jest po prostu no lagi spowodowane złym krakiem. Ja nienawidzę dużych broni. One nie biją damage, one mają pomagać. No. Jeszcze raz. Yy, najgorsze co jest w tej misji? To, że tą misję trzeba dobrze rozpocząć. Chodzi o to, że musimy mieć dużo killi na starcie.
Okej, mam killa. Tam ktoś się sam zabił. Okej, ja dostaję po głowie, jak widzę. Jeszcze raz. Tak będę robił, aż nie wygram. Ostatnia próba taka, jak nie wygramy, idziemy normalną misję robić. Jezu, a ta broń jest do dupy. Dobra, próbujemy już teraz normalnie grać. Czy ja się sam zabiłem? Tak, sam się zabiłem, jej. Okej, mam drugą broń. Czy to jest dobra broń? Podpala niby. Na wykończenie w razie czego. No, najgorsze to jest właśnie to, że muszę wykańczyć będzie wrogów niż ich zabijać. Okej, mam już bronie lepsze. Wszystkie bronie są w ogóle ulepszone. To są bronie jakby ala złote, podchodzące pod takie mityczne bronie, bo strzelają po kilka strzałów na raz. No i zdechłem, no dobra. Postaram się to wygrać i staram się ciągle komentować, żeby nie było nudy na filmie. Ponieważ ja nie edytuję filmów. W sensie wiecie, o co chodzi. Edytuję. Nie robię wycinek, czegoś takiego. No właśnie, ja tu nie znam za bardzo, no i to mi nie wychodzi. Więc staram się robić gameplaye całkowite, można powiedzieć. I ciągle gadać teraz. Yy... Zabiłem i się sam zabiłem. Profit? Wątpię. O nie, dostałem no, wybuchowy karabin. A mi się zbugowało super umiejętność. Że mogłem aktywować niby. Okej. Fajnie. Miałem niby, że jest gotowa, mi się świeciło E, widziałem? Albo mi się prze przewidziało. Okej. Zabiłem. Jest dziesięć dziesięć. Ojej, oj. Ojej, oj, to nie jest wcale ciekawe. No ale zabijcie go. Zabij kogokolwiek. Dobra. Nowy, ulepszony miotacz ognia. Sam się zabiłem? Nie. Mam killa. Ale to jest coś ten miotacz. Tak? Tak. Ja się sam nie zabiłem. Zabiłem? Nie zabiłem, sam się zabił. Chyba. Nie. A czemu oni są ulepszeni? Halo, halo. Dopiero teraz zauważyłem, że oni są ulepszeni wszyscy. Czy wszyscy prawie. Aha. Jeszcze sam jeszcze zabiłem. Dostałem eksplozję na łeb na, na starcie gry. Widzicie to? Dlatego nie lubię Strike Force Heroes trzy. Tu każdy ma aimbota jak w jedynce. To nie jest tak, że wyśmiewczy. Dosłownie mają aimbota wszyscy.
No i dupa, no i aimbot. I się za nim znowu zabiłem. Zbugowane broń podpalające. Ech, jak ja je uwielbiam. O, fajnie, cały magazynek. O. Wątpię, że to wygram. Jak teraz przegramy, mówię, idziemy dalej. Nie chcę się tego robić. No i znowu dostaję nie wiadomo skąd, nie wiadomo czym. O, zabiłem tym miotaczem, mam nową broń. Ale dwa kile do końca to już jest game over. Niby taka dobra broń, ale nic nie robi. Przynajmniej im nic nie robi. Mi to wiecie, wszystko to robi. No i zdechłem. Lepsze jest to, że, no, że najlepsza osoba musi zabić. To jest osoba z białą bronią, jak widzę. O nie, to są te przyklejo... Dobra, nic nie mówiłem. Super szybka rakieta, widzę. No to super celne widzę, no. Dajcie celną broń. No i zabili nożem. O, teraz to zabiłem, co nie? Dobra, nieważne. Lecimy kolejną zwykłą misję. A, na Insane od razu lecimy tobą. Let's go. Pokewa. Bo musimy przeżyć. A, no tak. Snajperzy mają przebicie pancerza. Zapomniałem o tym. Tak samo jak o tym, że a, tu mogę zmienić, mogę zmienić. Ym. Wszystko na low ustawiłem, to nic nie zmienia. Dalej mam lagi. Okej. Zabiłem kogoś. Randomowe hity. I plec. To ilu to jest punktów? Do trzech, czterech, może pięciu? No, szybko tego nie zrobię sam, jak wiemy. Co ja mogę do drużynę wziąć? To jest przejęcie paczki. No, czekajcie, to wezmę drużynę, bo sam wątpię, że dam radę. Biorę ciebie, biorę ciebie, ciebie. No i nożownik choć też. No, drużyna jest, ja jestem kapitanem. Mam plus sta- statystyki.
Okej, przyszedłem na koniec. Pozabijać teraz te foki. A, skrzynka jest do góry. No i teraz złoty pistolet, no i dupa. <laughs> Można wiadomo drużynę zmieniać na tych, co żyją i oni już, no... Nimi się już gra. Jeżeli oni dalej żyją, no ale... Wolę grać moją postacią. O, zamarzłem, o nie. Leczenie jakieś, bo zatruty jestem. Ale lagi mam, co jest? Aimbot. O, widzicie, to jest prawdziwy aimbot. Jak się kręci. No, ale lagi mam straszne, widzę. Ojej, oj. Co się dzieje? No what the fuck, co jest z tobą nie tak? Nie, spadaj! Nie, nie, nie. Nie zabijecie mnie teraz. A, macie, masz odbijanie pocisków, się mogę sam zabić. Dobra, pierwsza flaga będzie. Tylko chciałem się uleczyć jeszcze. Dobra, pierwsza flaga jest. Na trzy albo na cztery jest. Przepraszam za te lagi, ja naprawdę nie wiem, co tu się dzieje. No, na początku było normalnie, widzieliście sami. No. O dobra, to jest coś do dupy. Co jest nie tak? Chwilka. Windows. Windows, a. Windows. Komputer zaczął sam się wylagować. Nie ogólnie gra, tylko komputer. Rysunek. Powiem tak, tą misję skończymy i koniec odcinka, bo to już jest no długi odcinek, można powiedzieć. No na piętnaście minut to jest maksymalnie moim zdaniem na odcinki. Tak ludzie oglądają głównie po trzy cztery minuty. Albo czasami tylko trzydzieści sekund, więc... Chociaż nie. Strike Force był dobrze oglądany, jak pamiętam, ale to kiedy to było? Wtedy, kiedy byłem systematyczny? I guess? Chyba? Chyba byłem, nie pamiętam. <laughs> Ja wiem, że całą serię nagrałem z każdej części. Czemu to jest fiolka? Aha, że się leczę, go odnoszę paczkę.
Okej, lag. O nie! Toksyna. Kuźwa. Odwrócona regeneracja życia. Leci ten pancerz? Nie dadzą go, co nie? Ej, nie dostanę tego pancerza. Dostałem. Po co mi ten pancerz? No takie właśnie przypadki jak teraz. Biegniesz na pałę i strzelasz. No i zamarzam, no kuźde. Nienawidzę zamarzania. To wystarczy, że mnie tylko dotknie tym lodem. Tylko mi oblodzi i... Aha, oblodzi. E, no i mnie zabiła po prostu. No i toksyna mnie zabiła. No dostałem strzała znikąd. I random poison hit. O, teraz piosenkę od razu. Badaj, to jest mój. Juggernaut. Apteczka. Nie? To może... Ammo. Ammo. No i plecy. Więc zdycham poison. Do trzech punktów, dobra, to będzie szybka gra akurat. Ej, chodź ty. Dobra, e, apteczka. Coś ten, teges. Juggernaut ma o tyle fajnie, że jest taki typowym tankownym gównem. Ale nie teraz. Widzę, że nie działa to. O co mi chodzi? Chodzi o to, że Juggernaut ma umiejętności tarczy i sobie sam ładuje życie, jak można powiedzieć, po części. To, to specjalne. A, super odbijanie pocisków. Zajebiście. No ginżesz, halo. No i poison, zdecham. Ja nie mogę, ej, ostatnia paczka została. I wróg się odpalił nagle. A ja leciałem do nieba, jej. A strzelałem do, moich zwłok, do mojego kolegi zwłok. To już tu jest nie tak, moim zdaniem. Dajcie mi snajperkę. Ona ma najmniej H P, wiadomo, ale... No damage'a też chyba nie ma. A ona ma jedno poison shoty, no tak.
Nasz kończy grę chyba już. Tak, bym skończył grę, gdyby on tam by poszedł. Dobra, koniec. Wygraliśmy to. Insane misja kolejna skończona. Dwie misje zrobiliśmy, pomęczyliśmy się chwilę na misji, której nie zrobiłem. Przepraszam, ale no, nie wyszło mi. Tak jakoś. O, kolejne, kolejna kasa. Ja tej broni nie zbieram, bo tak jej nie używam. Yy, sklep. O, defibrylator kolejny, to jest fajne, ale no, komu mam to dawać? Pokręćmy sobie skrzynką. Gówno. Gówno. No, w sumie nawet gówno lepsze niż, niż nic, bo można to sprzedać za jakieś tam parę groszy. O, kasa. Odzyskałem dwa spiny w jednym. Gówno. Eee, coś, co kosztuje. Ja mam pięć, pięć, no dwadzieścia dwa złote, wow, ale no lepsze niż, nie, niż pusta. Gówno. Dalej, dajcie coś. Broń. Nie odda mi, co nie? Spina jednego. A jeden spin jeszcze mi dało. I nic, ale było blisko jackpota. Więc widzowie, dziękuję za oglądanie tego. Pamiętajcie, że Strike Force Heroes dalej żyje, dalej da się to grać. Chcecie zagrać, albo wchodzicie w mój film jeden, wchodzicie w polecane, że nie polecane, najczęściej oglądane filmy, co ma tysiąc wyświetleń, jak pobrać Strike Force Heroes jeden, dwa i trzy i możecie to zagrać, albo na Y zagrać to, albo po prostu wchodzicie na mój opis i tam macie linki. Dzięki za oglądanie. Lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Zapraszam na kanał Jerastego, mojego kumpla, który ma już prawie sześćset subskrypcji i wbijamy mu tysiaka. A ja lecę nagrywać kolejną grę na kolejny dzień. Cześć!